Księga Daniela, rozdział piąty, część trzecia.
A oto napis, który został wypisany. Mene, mene, tekel, uparsin. A taki jest wykład tego słowa. Mene, Bóg policzył dni twojego panowania i doprowadził je do końca. Tekel, jesteś zważony na wadze i znaleziony lekkim. Peres, twoje królestwo będzie podzielone i oddane Medom i Persom.
Daniel, wyjaśniając ten napis, wykorzystał to, że w języku aramejskim, w którym ten napis był napisany, podobnie jak w języku hebrajskim, pisze się tylko spółgłoski i trzeba się domyślać, jakie samogłoski znajdują się pomiędzy nimi. Wykorzystał też gry słów, to, że słowa o różnych znaczeniach mają podobne brzmienie. W tych pierwszych dwóch mene, mene, zależnie od tego, jakie się podstawi samogłoski, wychodzi albo wyraz mina oznaczający jednostkę masy, albo wyraz policzono. Potem jest tekel i to znaczy albo właśnie zależnie od tego, jakie są samogłoski, albo to jest ważyć, albo jest to też jednostka masy odpowiadająca izraelskiemu szeklowi czy syklowi. Były różne sykle czy szekle w różnych państwach czy miastach, które były w tym czasie, ale zawsze to było od sześciu do jedenastu gramów, a mina też zależnie od miejsca była znacznie większą jednostką. To było od piętnastu do sześćdziesięciu szekli. Także stąd wyciągnął taki wniosek, że Belsazar został zważony i znaleziony lekkim, tak jak szekel jest znacznie mniejszym ciężarem, mniejszą masą od, od miny, tak Belsazar był znacznie mniej ważny od Nebukadnesara, o którym Daniel wcześniej mu przypomniał. To słowo Peres znaczy Persowie, albo Parsars to połowy, a Uparsin znaczy podzielone, czy, do, czy też i połowy. To znaczyło, że Medowie i Persowie, z którymi Babilończycy prowadzili wojnę i, którą, i tą wojnę przegrywali, podzielą między siebie ich państwo.
Wtedy na rozkaz Belsazara obleczono Daniela w purpurę i włożono złoty łańcuch na jego szyję i głoszono o nim publicznie, że ma rządzić jako trzeci w królestwie.
Belsazar dotrzymał słowa, ogłosił, że Daniel będzie osobą numer trzy w państwie babilońskim, co specjalnie chyba Danielowi nie robiło różnicy, bo wiedział, że już niedługo Babilonii nie będzie.
Tej samej nocy został zabity Belsazar, król chaldejski.
Mamy relację, jak to się stało, że państwo babilońskie upadło. Najpierw Nabonid, który był następcą Nebukadnasara, zmierzył się z Persami w polu i przegrał. Po klęsce wycofał się do miasta Borsipa i tam się bronił. Medowie i Persowie podeszli pod Babilon, który był potężną twierdzą. Babilończycy nie przejmowali się specjalnie tym, że przeciwnik ich oblega, bo uważali, że ich miasta nie można zdobyć. Babilon dzielił na dwie części Eufrat i obie części były otoczone murami. Od, i od strony lądu był mur, i od strony rzeki był mur. Cyrus, dowodzący wojskami perskimi, wpadł na pewien pomysł. Zobaczył, że w pobliżu Eufratu znajduje się sztuczne jezioro, które dawno zostało wykopane i już było prawie że wyschnięte, było raczej bagnem niż jeziorem, i kazał wykopać kanał łączący Eufrat z tym jeziorem. Także część wody zaczęła płynąć do tego jeziora. Poziom wody w Eufracie się obniżył i Persowie i Medowie poszli korytem Eufratu i dotarli pod mury od strony rzeki. Tam nikt się ich nie spodziewał i łatwo sforsowali mury i dotarli do miasta. Wiadomo, że działo się to w dniu, gdy Babilończycy mieli święto i bawili się. Miasto było duże, także nawet wieść o tym, że wróg wtargnął, nie dotarła do wszystkich od razu. Z relacji też wiadomo, że został zabity król babiloński i nie mogło chodzić o Nabonida, bo on był w Borsipie. No i kiedy uznał, że sytuacja jest beznadziejna, poddał się Cyrusowi i ocalił życie. O najlepszym, najlepszą porą na przeprowadzenie takiej operacji była noc, ponieważ też było, było to święto, więc nic dziwnego, że Belsazar urządził wtedy wielką ucztę. Także wszystko, co wiemy z innych źródeł, no, pasuje do tej relacji, która znajduje się w księdze Daniela.
Gdy kiedyś Pan, Gdy kiedyś Pan powróci znów, powróci znów, gdy kiedyś Pan powróci znów, i my też tam będziemy, gdy kiedyś Pan powróci znów. Gdy święci swój, gdy święci swój opuszczą grób, opuszczą grób, gdy święci swój opuszczą grób, i my też tam będziemy, gdy święci swój opuszczą grób. Gdy Boga tron, gdy Boga tron otoczą w krąg, otoczą w krąg, gdy Boga tron otoczą w krąg, i my też tam będziemy, gdy Boga tron otoczą w krąg. Gdy księgę swą, gdy księgę swą otworzy Bóg, otworzy Bóg, gdy księgę swą otworzy Bóg, i my też tam będziemy, gdy księgę swą otworzy Bóg. Gdy po imieniu, po imieniu wezwie Pan, wezwie Pan, gdy po imieniu wezwie Pan, i my też tam będziemy, gdy po imieniu wezwie Pan. Gdy ucztę nam, gdy ucztę nam zgotuje Bóg, zgotuje Bóg, gdy ucztę nam zgotuje Bóg, i my też tam będziemy, gdy ucztę nam zgotuje Bóg. Gdy zabrzmi pieśń, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja, Alleluja, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja, i my też tam będziemy, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja. Alleluja, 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 i my też tam będziemy, gdy zabrzmi pieśń, Alleluja.